Na program zaprasza GustPol, Łódź, Teresy sto.
Czołem, kochani! Na pewno wiecie, że już niebawem, czyli dwudziestego szóstego maja, będzie święto naszych kochanych mam. I na pewno zastanawiacie się, co możecie podarować swojej. Ja uważam, że najfajniejsze są prezenty praktyczne, a takie, które wykonamy własnoręcznie, sprawiają zawsze największą radość. Każda mama bez wyjątku lubi ogrzać się przy kubku ciepłej herbaty albo kawy. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taki wspaniały kubek dla mamy, a dzięki użyciu specjalnych farbek z GustPolu będzie można myć go w zmywarce i będzie jej służył przez długie lata. Chodźmy więc na zakupy, a potem pokażę Wam, jak go zrobić. Zapraszam Was. Ok, mamy wszystko. Nie będziemy potrzebować dużo rzeczy. Przyda nam się na pewno taśma klejąca, szablony, od których będziemy mogli odrysować nasze ozdoby na kubku. Przyda nam się pędzelek. Im cieńszy, tym lepszy, będzie nim łatwiej napisać dedykację. Konieczne będą specjalne farbki do porcelany, które utwardzimy potem w piekarniku, dzięki czemu zachowają swoją trwałość na lata. Przydadzą się nam też takie gąbeczki do malowania. No i oczywiście jakiś ceramiczny kubek. Chyba bardziej podoba mi się ten, więc będę używać jego. Teraz jak mamy wszystko, możemy już zaczynać. Ja wybrałem akurat szablony z kwiatkami, ale mamy ich tak dużo, że na pewno wybierzecie jakieś takie, które będą się Wam bardziej podobać. Aby jak najwięcej osób zobaczyło Waszą piękną dedykację, warto ustalić, czy Wasza mama jest praworęczna, czy leworęczna i namalować ją po tej zewnętrznej stronie kubka. Położę sobie kubek, żeby było mi wygodniej. Wyleję trochę farbki, użyję też zielonego. Ja chyba napiszę tu, dla kogo jest ten kubek. Kajtek, a ty zrobiłeś już jakiś prezent dla swojej mamy? Jak malowałem ten kubek, to Kajtek bardzo mnie prosił, żebym zrobił taki również dla niego, a w związku z tym, że dla mojej mamy już mam jeden, to ten zrobimy dla niego. Żeby było mi wygodniej malować, wytnę sobie wybrane wzorki, ale wy zupełnie nie musicie tego robić. Jeżeli nie wytniecie swoich wzorków, to ta tabliczka wystarczy Wam na pewno na dłużej. Muszę bardzo dokładnie przyłożyć wzory i przykleić je mocno taśmą klejącą po obu stronach. Najpierw będę malować czerwoną farbką, zakleję zielone łodyżki taśmą klejącą, tak żeby nie zamalować powierzchni. Najlepsze do zamalowania naszego kwiatka będą takie gąbki do malowania. Dzięki nim farba nie wpłynie nam pod wzory I nie rozmarze się. Maczamy gąbkę w farbie. Bardzo delikatnie przykładamy gąbeczki do kubka. Musicie zwrócić uwagę na to, czy szablony dobrze przylegają do kubka. Jeżeli będą jakieś przestrzenie między szablonem a kubkiem, to farba tam wpłynie i rozmarze wzory, które malujemy. Świetnie, kiedy moje kwiatki są już wypełnione, odstawiam na chwilę kubek, tak aby wysechł najpierw odrobinę, zanim wezmę się za malowanie łodyżek innym kolorem. Pamiętajcie, że dając mamie prezent, warto wręczyć jej też kwiaty. Nawet taki mały bukiecik sprawi jej ogromną radość. Teraz możemy oderwać te kawałki taśmy, które zabezpieczały łodyżki, nakleić nowe na te miejsca, które już wcześniej pomalowaliśmy, chociaż tylko w najbliższym otoczeniu, tak żebyśmy nie ubrudzili ich malując łodyżki. Prawie suchą gąbką, prawie suchą, nakładamy farbkę na te miejsca, które chcemy pokolorować na inny kolor. Teraz możemy zdjąć szablon z kubka. Mm, jest już prawie doskonale, ale na moim szablonie tylko dwa kwiatki miały łodyżkę. Dlatego postanowiłem domalować odręcznie pozostałe łodyżki. Wy też nie przejmujcie się tym, jeżeli szablony, które znajdziecie, nie są idealne. Nie bójcie się dokładać do nich jakichś elementów do, od siebie. Kiedy skończycie już przyozdabiać swój kubek zgodnie z wyobraźnią, musicie odstawić go na chwilkę do wyschnięcia. A dzięki zastosowaniu tych specjalnych farbek możemy go teraz utrwalić. Żeby utrwalić kubek, musicie wstawić go do piekarnika rozgrzanego na sto pięćdziesiąt stopni na czterdzieści pięć minut. Pamiętajcie, sto pięćdziesiąt stopni i czterdzieści pięć minut. Kiedy ostygnie po wszystkim, jest gotowy do użycia i można myć go już nawet w zmywarce. Mama na pewno będzie przeszczęśliwa, kiedy w pracy wyciągnie taki piękny kubek i będzie mogła pochwalić się nim swoim koleżankom. Jeszcze kilka pomysłów na to, jak przyozdobić swój kubek, możecie znaleźć na naszym Facebooku, a wszystkie mamy i Was zapraszamy już dwudziestego trzeciego maja na Dzień Dziecka i Mamy, który odbędzie się tutaj u nas w GustPolu. Nie może Was tam zabraknąć. Będę na Was czekać. Do zobaczenia na miejscu. Pa, pa!
Sponsorem programu był GustPol, Łódź Teresy sto.